Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj: dlaczego Belgowie i Holendrzy zadrwili z reprezentacji Polski? Bayern Monachium idzie w zaparte. Czy zatrzymają Roberta Lewandowskiego za wszelką cenę? Manchester City gotowy na sprzedaż Sterlinga. Zinedine Zidane szykuje się do powrotu na ławkę trenerską. Oraz wielki powrót Romelu Lukaku do Interu Mediolan coraz bliżej. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was proszę również o zostawienie kciuka w górę. A teraz ja już nie przedłużam i przechodzimy do dzisiejszych newsów. Dzisiejszy materiał zaczniemy od reprezentacji Polski i całego szumu medialnego, jaki miał miejsce po ostatnich spotkaniach w Lidze Narodów. Za nami średnie zgrupowanie biało-czerwonych. Dlaczego średnie? Polacy zdołali jedynie wygrać z Walią, która grała w mocno okrojonym składzie ze względu na zbliżający się mecz barażowy do Mistrzostw Świata w Katarze z Ukrainą. Mało brakowało, a i w tym spotkaniu nie udałoby się nam zgarnąć pełnej puli punktów. Następnie wręcz fatalny mecz z Belgami na wyjeździe, gdzie przegraliśmy aż 1-6. Później w pewnym stopniu polscy piłkarze odkupili swoje winy, remisując z Holandią 2-2 po naprawdę zaciętym meczu, który dawał nawet nadzieję na zwycięstwo. Na koniec przyszedł czas na rewanż z Belgami, w którym także przegraliśmy 0-1 na Stadionie Narodowym. Po wspomnianych spotkaniach wylała się spora fala krytyki na reprezentację Polski, a z biało-czerwonych zadrwili m.in. Belgowie. Roberto Martinez powinien mieć stały kontakt z PZPN-em. Jeśli czuje, że pod stopami robi się mu ciepło, bezpośrednia konfrontacja z Polską jest idealna do tego, by na nowo odsunąć wątpliwości na dalszy plan. Przeciw Polakom masz miejsce i czas na grę w piłkę nożną, podczas gdy oni nie mają żadnych umiejętności zdobywania goli poza Lewandowskim. Nie ma co ukrywać, że w tych słowach jest sporo prawdy. Trzeba jednak przyznać, że gdyby udało nam się zremisować w rewanżowym starciu z Belgami, cała narracja mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. Oliwy do ognia dolał również trener reprezentacji Holandii, który nie potrafił zrozumieć euforii polskich kibiców. Z mojego stanowiska słychać było, że to Polacy produkują więcej hałasu aniżeli Holendrzy. To pewnie wynikało również z tego, że drużyna gości była na prowadzeniu. Wyglądało to, jakbyśmy grali na wyjeździe. Nie mogę zrozumieć, z czego oni się tak cieszą. Trener, piłkarze, oni wszyscy skakali z radości, a przecież to oni prowadzili 2-0 i prawie przegrali. Po raz pierwszy graliśmy z drużyną, która broni się 10 zawodnikami. Pokazaliśmy wielkiego ducha walki. W szatni nikt z nas się nie cieszył, a przecież mogliśmy nawet wygrać 3-2, choć przegrywaliśmy 0-2. Odnosząc się do tych słów, trener Holandii powinien zadać sobie pytanie, w jaki sposób drużyna, która broniła się 10 zawodnikami, zdołała im strzelić aż dwie bramki. Tak czy inaczej, niestety widać, że nasza kadra jest raczej negatywnie odbierana w świecie futbolu. Nic z tym dziwnego, bowiem na tle innych reprezentacji jesteśmy po prostu średniakiem, który miewa swoje przebłyski. A wy co sądzicie o krytyce, która spadła na reprezentację Polski? Uważacie ją za słuszną, czy może jednak nie do końca? Wyraźcie swoje opinie w komentarzach.
Saga transferowa wokół Roberta Lewandowskiego trwa już od blisko 4 miesięcy i wciąż nie jesteśmy w stanie obiektywnie stwierdzić, jak będzie wyglądać najbliższa przyszłość naszego kapitana. O ile media częściej wymieniają scenariusz, w którym 33-latek opuszcza Monachium w lipcu bądź sierpniu tego roku, to prawda leży gdzieś pomiędzy. Na razie szefowie Bayernu zarzekają się, że nie pozwolą odejść 33-latkowi. W kolejnych medialnych wypowiedziach podkreślają, że Lewandowski będzie musiał wypełnić swój kontrakt. Ten obowiązuje do końca czerwca 2023 roku. W podobnym stylu wypowiedział się Hoeneß. Honorowy prezydent Bayernu nie chce słyszeć o odejściu polskiego napastnika. Zdecydowanie jestem za tym, żeby pozostał z nami na kolejny rok. Bayernie bardzo intensywnie pracują nad nowym zespołem. I jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to widzę dużą szansę na to, że w przyszłym sezonie będziemy mieli atrakcyjną drużynę z Robertem Lewandowskim w składzie. Na razie sprawy nie potoczyły się tak, jak Lewandowski, a zwłaszcza jego agent specjalny sobie wyobrażali. I wtedy człowiek jest zły. Jednak radziłbym wszystkim zainteresowanym stronom zachować obiektywizm i nie dopuszczać do eskalacji, a wtedy słońce znów zaświeci nad domem Lewandowskiego i Bayernu. Oczywiste jest, że mówienie o przyszłości Roberta w kontekście bliskiego transferu do FC Barcelony czy Premier League będzie się lepiej klikać. Dlatego wiele popularnych dzienników woli iść tą drogą. Dla nas również zapewne jest to ciekawsza droga, bowiem nie posiadamy obecnie żadnego grającego Polaka w La Lidze, a Lewy bez wątpienia by się tam dobrze wpasował. Rzeczywistość jest jednak brutalna i cała saga już we wrześniu może stać się przeszłością. Bayern Monachium bardzo dobrze zdaje sobie sprawę z tego, że posiadają jedną z najlepszych dziewiątek w historii futbolu, a zastąpienie jej piłkarzem równie dobrym jest wręcz niemożliwe. Mimo to klub szuka następcy, a jak już wielokrotnie powtarzałem, prawdopodobnie w lipcu uda im się zakontraktować Sadio Mane z Liverpoolu. Będzie to zdecydowanie dobry ruch Bawarczyków, jednak Senegalczyk w przyszłym sezonie wcale nie musiałby być rozpatrywany w kontekście następcy Lewandowskiego, a bardziej jego partnera. Władze Bayernu, do których zalicza się Rummenigge oraz Oliver Kahn, są gotowi sprzedać polskiego snajpera pod warunkiem, że FC Barcelona zapłaci dokładnie takie pieniądze, jakie od nich zażądali Niemcy. Mówi się tu o kwocie minimum 40 milionów euro, co oznacza, że równie dobrze mogą oni żądać 45 czy nawet 50 milionów euro za Roberta Lewandowskiego. Według sprawdzonych źródeł Barca zaproponowała Bayernowi kwotę w wysokości 32 milionów euro plus 5 milionów w bonusach. Jak wiemy, to mistrz Niemiec rozdaje tutaj karty, bowiem posiadają oni ważny kontrakt z 33-latkiem do końca czerwca przyszłego roku. Pojawia się tylko pytanie, czy zatrzymanie na siłę Roberta w Monachium na następne 12 miesięcy ma sens. Na to możecie odpowiedzieć sami w komentarzach. Z mojej strony powiem tylko tyle, że cała saga, jak wcześniej oznajmiłem, może się ciągnąć do końca sierpnia, a przez ten czas prawdopodobnie nadal nie będziemy potrafili odpowiedzieć na pytanie, czy Robert Lewandowski odejdzie, czy zostanie w stolicy Bawarii na kolejny i następny ostatni sezon.
Manchester City nie tak dawno oficjalnie poinformował nas o tym, że Erling Haaland od sezonu 2022-2023 będzie reprezentował barwy ich klubu. Obywatele nie musieli wydawać dużo na transfer Norwega, ponieważ obowiązywała go klauzula w wysokości 75 milionów euro, choć według Transfermarktu klub zapłacił wyłącznie 60 milionów euro. To bardzo atrakcyjne pieniądze jak na fakt, że 21-latek jest wyceniany na aż 150 milionów euro. My dzisiaj jednak nie o nim, a o innym zawodniku Manchesteru City, który tego lata najprawdopodobniej odejdzie z Etihad Stadium. Mam na myśli Sterlinga, który w lipcu 2015 roku trafił do obecnej drużyny z Liverpoolu za duże na tamte czasy pieniądze 64 miliony euro. W ubiegłym już sezonie rozegrał dla City 47 meczów, strzelił 17 goli i zaliczył 9 asyst. Jego kontrakt jest ważny jeszcze przez rok, natomiast władze The Citizens nie robią problemu z odejściem Anglika. Największym zainteresowanym jest Chelsea, a dokładnie Thomas Tuchel, który jest fanem talentu Sterlinga. Gianluca Di Marzio uważa, że City jest gotowe sprzedać 27-latka za 40 milionów euro. Jednak Ben Ransom ze Sky Sport twierdzi, że klub musi otrzymać znacznie wyższą ofertę w wysokości 70 milionów euro. Jak więc widzicie, jest duży rozstrzał, a myślę, że realna kwota transferu może wynieść gdzieś pomiędzy tymi dwoma przeze mnie wymienionymi cyframi. Nie tylko Sterling prawdopodobnie opuści Manchester City tego lata, ponieważ przesądzona jest także przyszłość Gabriela Jesusa. 25-letni Brazylijczyk także zostanie w Premier League, a jego nowym pracodawcą bardzo możliwe, że zostanie Arsenal, który zakończył rozgrywki ligowe 2021-2022 na 5. miejscu w tabeli. Zinedine Zidane od prawie roku jest bez klubu i bynajmniej nie jest to spowodowane małym zainteresowaniem jego nazwiskiem. Wręcz przeciwnie, na Francuza poważną chrapkę miał Manchester United, a niedawno i samo Paris Saint-Germain. Paryżanie planują pożegnać się z Mauricio Pochettino przed rozpoczęciem nowego sezonu, a klub bardzo by chciał, aby stery w ich drużynie przejął Zidane. Ten jednak po dłuższych namysłach odrzucił propozycję mistrza Francji. Dlaczego? Marzeniem 49-latka jest objęcie reprezentacji Francji i da się zauważyć, że nic innego oprócz tego go nie interesuje. Jest jednak szansa, że już na początku przyszłego roku ponownie zobaczymy Zidana na ławce trenerskiej. Coraz więcej mówi się o tym, że obecny selekcjoner trójkolorowych może odejść po tegorocznych Mistrzostwach Świata w Katarze. Didier Deschamps ma ważną umowę z francuską Federacją Piłki Nożnej do końca grudnia tego roku, natomiast mundial zakończy się jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. 53-latek prowadzi kadrę narodową od 8 lipca 2012 roku i przez dekadę zdołał raz wygrać Mistrzostwa Świata. Ostatnie Euro w wykonaniu Francuzów nie należało za to do udanych. Z faktu na widowiskową porażkę ze Szwajcarią na etapie 1/8 fazy pucharowej Mistrzostw Europy.
Zidane może wnieść do reprezentacji wiele świeżości, ale i nowej charyzmy, którą bez wątpienia posiada. Francuz również zaczynałby przygodę jako selekcjoner, mając na koncie 3 triumfy w Lidze Mistrzów, co na pewno budziłoby ogromny respekt w szatni aktualnego mistrza świata. Były reprezentant Francji nie ukrywa, że ciągnie go na ławkę trenerską. Jasno mówi, że zamierza w przyszłości podjąć pracę w charakterze szkoleniowca. Mogę jeszcze dużo dać piłce. Chcę dalej iść tą drogą. Chcę kontynuować pracę. Wciąż mam w sobie ten płomień. Futbol to moja pasja. Jak myślicie, Zinedine Zidane poradziłby sobie jako selekcjoner reprezentacji Francji? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. Mimo że Romelu Lukaku i Zlatan Ibrahimowicz poróżnili się w przeszłości podczas derbów Mediolanu, łączy ich jedna istotna rzecz. Obaj piłkarze nie potrafią się zadomowić na lata w jednym klubie. Belg w ciągu 5 ostatnich lat występował dla 4 drużyn: Evertonu, Manchester United, Interu Mediolan oraz Chelsea. 29-latek do każdego z wymienionych zespołów oprócz Evertonu trafiał za duże pieniądze, a w przypadku Chelsea było to rekordowe 113 milionów euro. Minął dopiero jeden sezon dla Lukaku na Stamford Bridge, a piłkarz już myśli o zmianie barw. W ubiegłym już sezonie Premier League na 26 występów zdobył zaledwie 8 bramek, natomiast w 6 spotkaniach Ligi Mistrzów dwukrotnie wpisał się na listę strzelców. Mówiąc w skrócie, transfer Lukaku przez Chelsea okazał się jedną z najgorszych decyzji w historii tego klubu. Co do Lukaku, chce on bardzo wrócić do Interu Mediolan, w którym zaliczał swój prime formy. Chelsea zgodziła się jak na razie wypożyczyć na rok Belga za opłatę z góry w wysokości 15 milionów euro, jednak po rozmowach kluby doszły do porozumienia i teraz mowa o 10 milionach plus bonusy. Co najciekawsze, widać, że Lukaku zależy na grze i zdobywaniu bramek, ponieważ zgodził się on na obniżenie swoich rocznych zarobków z 12 na 7,5 miliona euro. No cóż, jedynie co nam teraz zostaje, to obserwować, czy do transferu koniec końców dojdzie i czy 29-latek faktycznie wróci do formy sprzed sezonu 2021-2022. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych filmach. Na razie!